Hej wszystkim! Mamy dla was dzisiaj niezłe show. Zapraszamy na wyzwanie ciążowe. Będzie fantastycznie. Zaczynajmy. Hejka! O, hot dog! A! Jess wygrywa tą rundę. Takie pyszne. Przykro mi, Betty. Przynajmniej masz tego arbuza? Czekaj. Tam jest mega hot dog. To jest zwrot akcji, którego się nie spodziewałam. Boom! Jess, nie! Masz swojego! Dobro kontra zło. Kto wygra? Co? Diabelskie dziecko! Coś tu na ciebie czeka. Uff! Dziewczyny, co wy robicie? Mogłyście się podzielić tym hot dogiem. Ech. Betty, Jessie! Po co to zrobiłaś? Ech, niegrzeczna dziewczyna uniemożliwia skupienie się naszemu aniołkowi Betty. Nie przeszkadza ci to? O! Ona woła nauczyciela. Co tu się dzieje? Dobrze, że Betty jest ulubienicą pani Donovan. Już po tobie, Jess. I niniejszym podlegasz diecie zdrowego jedzenia. Schowaj swoje śmieciowe jedzenie do torby i nikomu nie stanie się krzywda. Muahaha! O, biedna Jess. Branie słodyczy od ciężarnej dziewczyny? Ale lipa. Nawet nie wiem, jak ona wymyśliła te wszystkie kryjówki. Serio, to szaleństwo. Masz tego więcej? O jacie. Gul? Chyba nie mówisz poważnie. To jest najgorszy koszmar naszej buntowniczki. Brokuł i ananas kontra te pyszne słodycze. Moje! Och, Betty, nie sądziłaś chyba, że możesz zabrać mi wszystkie słodycze, co? Ech, dławi się! Guma we włosach? Jest tylko jeden sposób. Ucinaj! Biedna Betty. To może być darmowa wycieczka do salonu albo... Zobaczmy. Absolutny koszmar. Jak mogłaś zrobić taką złą robotę? A! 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 Cii. O! To powinno ją uciszyć. A teraz wracamy do słodyczy? Za szybko? Witam i zapraszam do ciążowej szkoły. Dzisiejsze zadanie jest na czas. Zajęcia są trudne, ale dzięki nim powstają najlepsze mamy w historii. Sen, praca domowa, ćwiczenia. Brzmi dość łatwo. Chodźmy! Jak sobie poradzą dziewczyny? Dzwoni budzik. Nadszedł czas na nasze ćwiczenia. Musimy być w formie podczas tych mamusiowych miesięcy.
Uff, dobra robota, Betty. Ona robi wszystko bez problemu. Ale gorąco. Gotowe! To dlatego dostała świetną ocenę. Niesamowita praca, wow! Jessie, co ty robisz? Ona ustawia zegar tak, żeby grać w gry cały czas. Ale słodko. A kiedy drzwi się otwierają, jej książka też. Patrzcie i podziwiajcie. O, ha, dobra, Chyba panna Donovan będzie musiała mieć oko na tą dziewczynę. A, mam cię! Masz teraz kłopoty, panienko. Ech, ukryta pułapka! A masz! Jedynka! Ech. Wow, przekąski! Mniam! Czekaj, Jess, nie! Ona łączy rybkę z babeczką. To się nie skończy dobrze. Podkręćmy to. Muahaha! Czerwona szminka. Nadchodzą nasi kumple. Czeka ich niezła niespodzianka. Ha! Zaraz zobaczycie. No dalej. Ble! A! Ładne usta. Fajna rybka. <laughs> Hej, Jess, nie śmiejemy się z tobą. Hej, Betty. Uuu. Nie mogę dostać telefonu. Mała pomoc dla tej pani? Oczywiście. Wszystko dla tego słodkiego aniołka. Nie sądzę, żeby Betty kiedykolwiek zrobiła coś złego, więc zasługuje na to. Jess! Hej, upuściła swój przyjaciele? Proszę? Nie, pomagamy tylko słodziakom. A teraz jak podniesiesz ten telefon? O, odkurzacz! Po prostu go wciągnij. To takie proste. Cóż, o ile masz przy sobie odkurzacz. Co tam, Jess? Co się dzieje? Rozumiem, matematyka może być frustrująca. Czekaj, patrz! Kujonka idzie do toalety. To twoja szansa. Moje, tak! Ha? To jest największe Toblerone, jakie kiedykolwiek widziałam. A Jess chce spróbować. Za ten test. O, wszyscy są teraz szczęśliwi. Czekajcie, gdzie jest test Riny? Nie widzisz? Sorki, ale nie mam pojęcia. Zła dziewczyna nie ma testu? Oj, urocze maleństwo.
Au! Nawet brzuch tej dziewczyny jest w kolce. Ha! Co za moda! W sklepie ze słodyczami. Jaka jest najważniejsza dziecięca zachcianka? Słodycze oczywiście. Jesteśmy we właściwym miejscu. Proszę, smacznego, słodka, słodka Betty. Dziecko Betty, to jest od mamy dla ciebie. O, prrt. Cóż, to nawet słodkie. Proszę, za dzisiejszy poczęstunek płaci Rina. Jess? Też masz ochotę na przekąskę? Popcorn i cola. Ekstra! Przygotuj się na zajadanie, kochanie. O tak! Takie pysznie słone i maślane. Daj mi coli, mówi dziecko. Racja, nie ma posiłku bez gazowanego napoju. Smacznego! Takie orzeźwiające. Słodko. Hej, myślę, że Rina chce usłyszeć dziecko. Nie sądzę, żeby dziecku spodobał się ten pomysł. Bum! Twoje dziecko mnie uderzyło! Jakie to niegrzeczne! Jaka mama, taka córka. Zapomniałaś o czymś? Nie głuptasie, mamusie nie płacą. Ale masz, zawsze możemy zapłacić beknięciem. Hihi. Przykro mi, panienko. Taka głodna. O, hej! Mega burger! Ale przypadek. Zabierajmy się do dekorowania. Czekoladowy krem? O tak, słodko-kwaśny smak to w końcu nowy trend. Tak. I co dalej? Posypka oczywiście. O tak. A teraz racja. Na wierzch dodamy bitą śmietanę. Ty geniuszu. To wygląda super pysznie. Hihi. Musisz teraz spróbować. Och, te zachcianki mamusi to coś niesamowitego, prawda? Mam nadzieję, że ci smakuje, dziewczyno. Jesteś taka najedzona. Chodźmy. Jess? Więc to był jej burger? Ojej, chyba zadarliśmy z niewłaściwą dziewczyną. I ona się dowie, kto to zrobił. Detektyw Jess zajmuje się sprawą. Możesz uciekać, ale nie możesz się ukryć. Mam cię! O rety! Skala gniewu! Jest poza skalą! To koniec! A! Skittlesowa twarz? Ha! Tutaj! Popit!
Spokojnie, Jess, spokojnie. Hej, zgadnijcie, jaki to dzień. Czas na poród. Ojejku, lepiej wszystko przygotujmy. Betty jest przygotowana za pomocą zaledwie kilku kliknięć. Wow, Jessie, ty też? Przygotujmy się. Tak. Am, niam, niam. Niezły smoczek, tak sądzę. Teraz będziemy potrzebować wózka. Łatwizna. Jess mówi, to się nada. Wow! Betty! Ta dziewczyna jest o wiele lepiej przygotowana niż nasza zła dziewczyna. Chodźmy sprawdzić, co u niej. Jess musi zrobić zabawkę. Dobrze, że mamy te pączki. Mają tydzień, więc są twarde jak skała i idealne na zabawkę dla dziecka. Skoro tak mówisz, Jess. He? Co? Zjadłaś te pączki? <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmiki pojawiają się cały czas, więc subskrybujcie nasz kanał i dołączcie do rodziny. I kliknijcie na dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Pa, pa!